Hej, dzisiaj zapraszam Was na test sztucznych paznokci, które pochodzą ze sklepu Claire? Claire? Claire's? O kurczę, nie wiem, jak się to czyta. W każdym razie ja kiedyś w tym sklepie byłam w Berlinie i w zeszłym roku latem odkryłam, że jest już w Polsce, że jest w Warszawie, w Arkadii i w Gdańsku znalazłam go w centrum handlowym Alfa. One są dość drogie, te paznokcie, kosztują, powiem Wam zaraz, ile kosztują. Normalnie kosztują dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt, to jest bardzo dużo jak za sztuczne paznokcie. Ja dorwałam te na wyprzedaży za piętnaście złotych. Moje paznokcie ostatnio po prostu łamią się i rozdwajają jak szalone. Nie wiem, czym jest to spowodowane, bo jem bardzo dużo warzyw, ryb i tak dalej. I nie wiem po prostu, czego moje paznokcie chwilowo chcą od życia. W każdym razie stwierdziłam, że w związku z tym wypróbuję sobie takie sztuczne paznokcie. Te, jak mówiłam, są samoprzylepne, więc plus jest taki, że nie trzeba babrać się z klejem, tak jak to było kiedyś. Natomiast ja jestem do nich sceptycznie nastawiona, dlatego że miałam paznokcie takie z Essence. Po pierwsze, one były tragiczne, bo tam w opakowaniu chyba jest jakoś z dwanaście sztuk, więc nie byłam w stanie ich dobrać do swoich paznokci. Ja mam dość drobną płytkę, więc yy, no, nie, nie mam takich, wiecie, uniwersalnych paznokci, o ile w ogóle można tak powiedzieć. Po drugie, one były bardzo, miały bardzo grubą warstwę kleju od spodu i jak się je przykleiło, one po prostu odstawały od paznokcia, to był jakiś w ogóle dramat. No i odkleiły się chyba po dwóch godzinach, dlatego dzisiaj testujemy te paznokcie, nie będę miała litości dla nich żadnej. I robimy taki prawdziwy test, czyli będę Wam aktualizować, co się z paznokciami dzieje. Potrzebujemy bloczek polerski o bardzo drobnym ziarnie, żeby lekko zmatowić nasze paznokcie, żeby lepiej przyjęły klej. Oczywiście pilnik do ewentualnego spiłowania swoich paznokci bądź tych. No i zaczynamy. Aha, dodam jeszcze tylko, że jest tutaj napisane, żeby właśnie odtłuścić, zmatowić własne paznokcie, e, następnie przyłożyć paznokieć pod kątem czterdziestu pięciu stopni do naturalnego, przykleić, przytrzymać i e, usunąć można je za pomocą, e, przy, usunąć je można mocząc dłonie około piętnastu minut w ciepłej wodzie, co już jest nie za fajne, bo odpada kąpiel. Albo nie wiem, kąpiel z rękami w górze może. Hmm. No dobra, to nakładamy.
Paznokcie są już naklejone. Poszło to migusiem właśnie ze względu na to, że one już mają swoją taką warstwę klejącą od spodu. To jest taki klej e, troszeczkę a la, hmm, zaraz Wam pokażę, a la ciepły klej.
Czyli tutaj jakby, no kamera tego na pewno nie pokaże, ale tutaj od spodu jest po prostu taka klejąca warstewka. E, chciałam te paznokcie sobie, ups, no i teraz już się wszystko wysypało. Chciałam je sobie spiłować na kształt teraz e, te, takich bardzo popularnych i modnych szpiców. E, no niestety zaczęłam piłować ten paznokieć i stwierdziłam, że chyba jednak na tyle im nie wierzę, że się będą trzymać przy takim piłowaniu z boków. Tak, Mumusiu. Tak, prawdę mówię, tak? Tak. Eee, nie wierzę im na słowo, że się będą trzymać. No, <laughs> mówiłam Wam, że mam złe doświadczenia z takimi paznokciami. Na pewno je skrócę, bo są e, zdecydowanie za długie. Chociaż może je takie zostawię i tak na razie mogę takie mieć, bo jestem w domu. E, I co jeszcze chciałam powiedzieć? Aha, no to, że już w trakcie piłowania kciuki się zaczęły lekko podważać. Więc jeszcze sobie siedzę i je tak dociskam, dociskam, dociskam. Nie będę też ich moczyć jakoś przez najbliższą godzinę czy dwie. Będę się pilnować, żeby nie myć dłoni, ich nie moczyć, żeby może nie zaszkodzić im bardziej. No i czekajcie na aktualizację, zobaczymy, jak one się będą sprawdzać w użytkowaniu. Słuchajcie, minęły dwie godziny od nałożenia tych paznokci i ja Wam naprawdę mówię szczerą prawdę, że chodziłam tak z rękami, bo myślałam, że może one muszą wyschnąć, zastygnąć czy cokolwiek mm, takiego. Nie moczyłam ich, nie wiem, no nie robiłam nic, co by miało je w jakiś spo-, jakikolwiek sposób naruszyć. No i niestety sprawa wygląda tak. Więc jeżeli chciałybyście takie paznokcie nałożyć sobie na jakąś, nie wiem, imprezę, to raczej na tą imprezę z nimi nie dojdziecie. E, żałuję, że kupiłam je za te piętnaście złotych, bo wolałabym za te piętnaście złotych sobie kupić nowy lakier do paznokci. Natomiast mam na pewno już taką nauczkę, że nigdy więcej nie kupię niczego w tym stylu, bo to po prostu się nie sprawdza. O niebo lepiej sprawdzały się te stare sztuczne paznokcie, które się e, przyczepiało na taki klej typowo do paznokci. No właściwie nie wiem, co mam wam więcej powiedzieć. No ja rozumiem, że to są tylko jakieś tam, nie wiem, czy to poprawna nazwa, to są tipsy, ale no bez przesady, naprawdę, to ja nie wiem, ktoś by musiał dosłownie siedzieć i tak, i w ogóle kompletnie rękami nie ruszać, żeby e, to nie odpadło. Nie wyobrażam sobie, żebym miała jakiś garnek umyć, czy nie wiem, właśnie iść się wykąpać, czy nawet pod prysznic. Obawiam się, że one by odleciały jeszcze szybciej. No, trzy się trzymają. Tych trzech mogłabym być pewna, ale i tak się ruszają, więc zaraz je po prostu odkleję. No i to tyle. Jakbym za nie zapłaciła pełną cenę, czyli te prawie trzydzieści złotych, to chyba bym poszła płakać do kąta. piętnaście złotych też żałuję, no ale już wiem, że na pewno więcej niczego takiego nie kupię. I to wszystko, jeżeli chodzi o recenzję naklejonych paznokci. Do następnego razu. Pa!